Przyjechała z Ameryki kobitka do Francji i postanowiła zabawić się na całego. Wsiada do taksi i pyta gościa, gdzie jest najbardziej rozrywkowy lokal. Facet mówi, że chętnie ją do takiego zabierze. Kobitka pyta, czy na pewno lokal jest najlepszy. Taksiarz odpowiada, że wszystkie Paryżanki tam jeżdżą. W lokalu nic ciekawego bar, scena, parę koślawych stolików, ale w cholerę kobiet. Wszystkie siedzą, sączą drinki i na coś czekają. Po paru godzinach kobitka znudzona jak diabli stwierdza, że wychodzi. Ale w tym momencie wychodzi na scenę prezenter i zapowiada numer, który wykona Pepe. Wszystkie babki w klubie zrywają się na równe nogi i lecą pod scenę. Zaciekawiona kobitka też tam podchodzi. Na scenę wychodzi facio chudy, z podkrążonymi oczami, z krzesełkiem w ręku. Rozlegają się oklaski i w ogóle jest głośno. Kobitka patrzy ponuro. Facio stawia krzesełko, wyciąga z kieszeni orzech włoski i kładzie go na krześle. Następnie wyciąga ze spodni przyrodzenie, przymierza się nim do orzecha i wali w niego ciosem karate. Orzech rozpryskuje się na drobne kawałki, kobita jest zafascynowana. Wraca do domu i opowiada o tym wszystkim znajomym. Po trzydziestu latach postanawia jeszcze raz ujrzeć tego typu numer. Jedzie do Francji, do klubu i czeka. Wychodzi prezenter i zapowiada Pepe. Kobitka zdziwiona. Jak to? Przecież to chyba nie ten sam facio. Byłby już strasznie stary. Czeka i widzi tego samego gościa, to samo krzesło, tylko w drugim ręku orzech kokosowy. Kobitka w szoku. Pepe robi ten sam numer z kokosem i idzie za kulisy. Kobitka nie wytrzymuje, kupuje kwiaty, flachę i leci za kulisy. Spotyka się z Pepe i pyta.
Jak pan to zrobił? Trzydzieści lat temu byłam i pan rozbijał orzechy włoskie, a teraz kokos. Ile to lat pan trenował i jak pan to robi?
Pytań nie było końca. Na to Pepe odpowiada.
Kochana, to już nie te oczy.
Dziadkowi zachciało się amorów i mówi do babki.
Chodź, babka, do łóżka, pokochamy się.
Babka na to, że nie ma ochoty. Dziadek zaczął głowić się, jak tu babkę zaciągnąć do łóżka i wymyślił.
Chodź, babka, do łóżka, to dam ci stówę.
Babka myśli, stuwa piechotą nie chodzi, zgodziła się. Poszła do łóżka, pokochali się, dziadek dał stówę. W ten czas babka zapala światło i mówi.
Te dziadek, ale to jest stara stówa jeszcze z Waryńskim.
A dziadek na to.
Stara dupa, stara stówa.
Konferencja. Temat: kariera zawodowa, a wierność małżeńska. Prelegent wygłasza.
Pierwsze miejsce, jeśli chodzi o zdrady małżeńskie, zajmują lekarze. Sprzyjają temu nocne dyżury, kilka etatów naraz i tak dalej. Drugie miejsce to oczywiście artyści, ciągle nowe role, plany, otoczenie. No a trzecie miejsce to właśnie ludzie tacy jak państwo. Uczestnicy konferencji, szkoleń, jeżdżący w delegacje.
Z sali odzywa się facet.
Protestuję. Już od dwudziestu lat wyjeżdżam i nigdy mi się to nie zdarzyło.
Na to z końca sali wstaje facet i krzyczy.
I właśnie przez takich typów jak ty mamy dopiero trzecie miejsce.
Lato popołudnie, mąż do żony.
Może pójdziemy do łóżka?
Ale Jasiu jeszcze nie śpi, jak mu wytłumaczyć, że tak wcześnie do łóżka idziemy. A jak usłyszy?
Ja to załatwię. Jasiu, stań przy oknie i licz ubranych na czarno ludzi. Za każdego dostaniesz ode mnie złotówkę.
Jasiu idzie do okna, rodzice do łóżka. Jasiu liczy.
Złoty, dwa, trzy. Oj, ojcu, by taniej prostytutka wyszła. Procesja pogrzebowa idzie.
W drugiej klasie pani zadała dzieciom napisanie wypracowania, które będzie zawierać słowa zapewne i gdyż. Jedna dziewczynka napisała,
Zapewne jutro będą goście, gdyż mama upiekła ciasto.
druga napisała.
Zapewne jutro będzie ładna pogoda, gdyż w nocy było dużo gwiazd.
Teraz kolej na Jasia.
Idzie drogą stara Kluczkowa i niesie pod pachą New York Times a.
A gdzie zapewne i gdyż?
Pyta nauczycielka.
Zapewne idzie srać, gdyż nie zna angielskiego.
Szpital, nocna zmiana, lekarz z pielęgniarką uprawiają seks. Znużona pielęgniarka pyta lekarza.
Panie doktorze, pan jest chirurgiem czy anestezjologiem?
Jestem chirurgiem.
To rżnij pan, a nie usypiaj.
W nocy o trzeciej pielęgniarka budzi pacjenta.
Panie Kowalski, niechże się pan obudzi.
Mocno jeszcze zaspany pacjent pyta.
Tak, siostro, co się stało?
Pielęgniarka na to.
Zapomniałam dać panu tabletki na sen.
Pielęgniarka w szpitalu pyta dziadka.
Przepraszam, ile tak właściwie ma pan lat?
Osiemdziesiąt.
Na to pielęgniarka.
O, nie dałabym panu.
Nie śmiałbym prosić.
Doktorze, panie doktorze.
Pielęgniarka dogania lekarza na szpitalnym korytarzu.
Ten pacjent, któremu pan amputował nogę przed chwilą, on tam leży niezaszyty, krwawi, woła pomocy, nie dokończy go pan.
Lekarz wzrusza ramionami.
Niech sobie jeszcze poleży. To za karę będzie miał nauczkę.
Nauczkę? Ale za co?
To już któryś z kolei pacjent, który w czasie operacji był bardzo niegrzeczny. Wył jak potępieniec, krzyczał na mnie, obrażał moją matkę, a nawet podrapał.
Hmm. Szefie, a nie powinien pan im podać narkozy? Albo chociaż znieczulenia?
Doskonały pomysł, siostro. Dziękuję. W końcu ileż można tego słuchać?
Ksiądz na mszy zbiera datki. Podchodzi do kobiety, a ta szuka drobnych pieniędzy. Ksiądz, widząc same stuzłotowe banknoty w jej portfelu, mówi.
Mogą być te stuzłotowe.
To na fryzjera.
Ale Maria nie chodziła do fryzjera.
A Jezus nie jeździł Mercedesem.
Wchodzi pijak na dworzec autobusowy, szuka wolnego miejsca, ale nie ma dużego wyboru, więc siada obok księdza. Ksiądz niezadowolony, bo pijak wonie alkoholem, z jednej kieszeni wystaje mu butelka, z drugiej papierosy. Pijak wyjmuje gazetę i czyta. Po chwili zwraca się do księdza z pytaniem.
Może mi ksiądz powiedzieć, co powoduje artretyzm?
Ksiądz pomyślał.
No, teraz mu palnę kazanie.
I zaczyna.
Jeżeli nadużywasz alkoholu, papierosów, prowadzisz życie niemoralne, cudzołożysz, kradniesz, nie szanujesz wartości, to Bóg zsyła artretyzm.
Pijak pokiwał ze zdziwieniem głową, zakrył się gazetą i czyta dalej. Po chwili księdzu głupio się zrobiło, że tak z góry potraktował bliźniego, zaczyna w pojednawczym tonie.
Przepraszam, wiem, że tak nie powinienem, a jak długo pan ma ten artretyzm?
Kto? Ja? Ja nie mam, właśnie czytam, że papież ma.
Tonie okręt. Przerażeni pasażerowie proszą księdza, aby odprawił mszę.
Nie, moje dzieci, już nie zdążę.
Księże, to chociaż tę najważniejszą część.
No, chyba że tak.
Zgodził się ksiądz, po czym zdjął kapelusz i rozpoczął zbieranie ofiary. W supermarkecie mąż z żoną przechodzą obok stoiska z bielizną. Żona mówi do męża, widząc stringi.
Kochanie, może kupiłbyś mi taką bieliznę?
Ależ skąd? Dupę masz jak kombajn i nie będzie to ładnie wyglądać.
Wieczorem leżą razem w łóżku i mąż robi delikatne podchody do żony.
Może się troszkę popieścimy, no wiesz?
Żona odpowiada mu na to.
Dla takiego jednego małego kłosika nie będę kombajnu uruchamiać.
Matka ma pretensje do córki, że nie ma męża. Bardzo się zdenerwowała, kiedy zobaczyła ją w łóżku z wibratorem.
Mamo, nie chcę męża, mam jemu gotować, prać, wolę wibrator.
Następnego dnia córka się zdenerwowała, widząc matkę pijącą wódkę i wibrator na stole.
Mamo, co ty robisz?
A co z własnym zięciem nie mogę się napić?
Małżeństwo długie stażem. Żona namawia męża na wyjście do restauracji. Ten długo się wzbrania, ale w końcu ulega. Wchodzą do knajpy, na wejściu szatniarz mówi.
Dzień dobry, panie Kaziu.
Ten facet cię zna?
No co ty, kochanie, to jakaś pomyłka.
Siadają do stolika, podchodzi kelner.
Panie Kaziu, dla pana to co zwykle.
Żona jest oburzona.
Tu cię jednak znają.
Kochanie, absolutnie musiał mnie z kimś pomylić.
Zbliża się północ, na scenę wychodzi striptizerka, rozbiera się prawie do naga. Prowadzący pyta.
Kto dla naszej Lolitki zdejmie majteczki?
Cała sala zaczyna skandować.
Panie Kaziu, panie Kaziu.
Żona jest wściekła, zgarnęła męża za fraki, wyciągnęła z knajpy, zapakowała do taksówki i po drodze bluzga na niego ile wlezie. Nagle kierowca odwraca się i mówi.
Panie Kaziu, ale takiej brzydkiej i pyskatej kobiety do towarzystwa to żeśmy jeszcze nie wieźli.
Blondynka napisała ogłoszenie matrymonialne. Szukam mężczyzny, który nie będzie mnie bił, nie będzie chodził z kolegami na piwo i będzie dobry w łóżku. Po tygodniu zgłasza się kaleka.
Dzień dobry. Ja z ogłoszenia. Jak pani widzi, nie będę panią bił, bo nie mam rąk. Nie będę też chodził na piwo z kolegami, bo nie mam nóg.
Na to blondynka.
A jest pan dobry w łóżku?
A pani myśli, że czym tu zapukałem?
Lotnisko w Nowym Jorku. Facet wchodzi do windy, a za nim kobieta w mundurku, mini spódnica, żakiet, stewardesa jakaś. Facet podniecony tą sytuacją mówi.
Hello, do you fly U S A Airways?
Kobieta nie odzywa się, tylko patrzy na niego zdziwiona. Facet pomyślał, no to co, spróbuję jeszcze raz.
Flugen Sie Lufthansa, ja?
Kobieta bardziej zdziwiona patrzy na niego i nic nie mówi. No trudno, pomyślał facet, ale próbuje jeszcze raz.
Volare Signora Alitalia?
Wtedy kobieta mówi.
A w mordę chcesz palancie?
Aha, czyli lot.
Przychodzi baba do lekarza i mówi.
Panie doktorze, od paru dni czuję się jak ćma.
To dlaczego pani nie poszła do psychologa?
Bo u pana świeciło się światło.
Rozmawiają dwie koleżanki.
Dlaczego jeszcze nie wyszłaś za mąż, nikt cię nie prosił?
Prosili i to nie raz.
A kto?
Mama z tatą.
Przychodzi baba do lekarza. Ten ją zbadał, a że był to lekarz prywatny, to przyszło w końcu do płacenia. Baba zaczyna się rozbierać i powiada.
Nie mam przy sobie pieniędzy, więc zapłacę panu w naturze.
Lekarz podrapał się po głowie i pomyślał.
No cóż, skoro nie mogę dostać pieniędzy, dobre i to.
Przed przystąpieniem do pobrania opłaty jednakże spojrzał na babę i zapytał.
Zaraz, zaraz. Czemu ma pani taki czarny brzuch?
A przed chwilą płaciłam za węgiel.
Mąż wraca do domu wcześniej. Zastaje swą żonę nagą w łóżku. Pyta jej więc.
Dlaczego leżysz w łóżku nago o tej porze?
No bo nie mam się w co ubrać.
Jak to nie? Zobaczmy.
Mąż podchodzi do szafy, otwiera ją i mówi.
No popatrz. Spodnie, spódnica, bluzka, spódnica. Dzień dobry, panie Kowalski. Spodnie, spódnica.
Dzień jak co dzień w małżeństwie. Mąż wypomina żonie.
Gdybyś nauczyła się gotować, moglibyśmy obyć się bez kucharki.
Na co żona odgryza się mężowi.
Gdybyś nauczył się dogodzić mi odpowiednio, moglibyśmy obyć się bez ogrodnika.
Córka opowiada mamie o swoim nowym narzeczonym.
Mówię ci, mamuś, on jest fantastyczny. Uczciwy, solidny, bez nałogów, ma dobrze płatną pracę, super samochód, willę.
Cieszę się, kochanie, że tak dobrze trafiłaś. A wiesz coś o jego rodzinie?
Tak. Wyobraź sobie, że poznałam już jego żonę. Jaka ona miła, a jego dzieci to po prostu aniołki.
Hotel, recepcjonista zagaja do nowo przybyłej pary.
Urlop?
Tak.
A dzieci państwo posiadają?
Posiadają.
A to tym razem państwo nie zabrali?
Nie zabrali.
Tylko we dwoje? Romantyczny wypad.
Tak.
A kto został z dziećmi?
Żona.
Zakonnica w barze.
Setę czystej poproszę.
Barman tak popatrzył, ale nic, nalał. Po chwili zakonnica zamawia ponownie.
Setę czystej poproszę.
Barman zdziwiony, co to druga seta, ale nic, nalał. Po chwili zakonnica mówi.
Setę, jeszcze jedną.
Na to barman nie wytrzymał i mówi.
Ależ siostro, czy to wypada?
Na co zakonnica mu odpowiada.
Ja to wszystko z miłosierdzia ludzkiego, bo nasza matka przełożona klasztoru ma od dwóch tygodni zatwardzenie, a jak mnie w takim stanie zobaczy, to się chyba wreszcie zesra.
Przychodzi zakonnica do spowiedzi i mówi.
Proszę księdza, popełniłam bardzo ciężki grzech.
To niech siostra powie.
Ale się bardzo wstydzę.
No niech siostra powie.
No bo latałam nago po parku.
Piekło, moja droga, piekło.
No piekło, piekło, bo dupą wpadłam w pokrzywy.
Ksiądz i siostra zakonna wracają z konwencji, kiedy nagle nawala im samochód. Ponieważ awaria jest poważna, zdani oni są na nocowanie w przydrożnym hotelu. Jedyny hotel w okolicy ma wolny tylko jeden pokój, więc powstaje mały problem.
Siostro, wydaje mi się, że w obecnym przypadku pan nie będzie miał nam za złe, jeśli spędzimy noc w tym samym pokoju. Ja prześpię się na podłodze, siostra weźmie łóżko.
Myślę, że to będzie w porządku.
Więc jak ustalili, tak i zrobili. Po dziesięciu minutach siostra mówi.
Ojcze, jest mi strasznie zimno.
Dobrze, podam siostrze koc z szafy.
Dziesięć minut później siostra znowu mówi.
Ojcze, nadal mi strasznie zimno.
No dobrze, podam siostrze następny koc.
Po kolejnych dziesięciu minutach siostra mówi.
Ojcze, nadal mi strasznie zimno. Nie sądzę, aby w tym wypadku pan miał nam za złe, abyśmy zachowali się jak mąż i żona w tą jedyną noc.
Masz rację. Wstawaj i sama weź sobie ten cholerny koc.